W dniu dwunastego stycznia w oławskiej hali O C K F rozegrano memoriał Zdzisława Nabiałczyka w halowej piłce nożnej. W szranki zawodów upamiętniających oławskiego trenera, których gospodarzem była Akademia Talentu z Oławy, łącznie stanęło jedenaście drużyn w dwóch kategoriach – orliki i młodzicy.
Dzisiaj Fundacja Akademia Talentu, którą mam honor i przyjemność prowadzić, zorganizowała po raz kolejny memoriał Zdzisława Nabiałczyka, znanego oławskiego trenera. Ja jestem dumny, że był to mój ojciec. W ten sposób chcemy uczcić jego pamięć, organizując tutaj najmłodszych do piłki nożnej, do rywalizacji sportowej. Poziom turniejów, które się odbyły tutaj dzisiaj w kategorii młodzik i w kategorii orlik, był bardzo wysoki. Mieliśmy zaproszone drużyny ze Śląska Wrocław, z Brzegu, dwie drużyny U K S Brzeg i Stal Brzeg, drużyna ze Strzelec Opolskich, z Jelcza Laskowice, no i oczywiście gospodarze M K S Oława i szczególnie Akademia Talentu, która, która okazała się bardzo gościnna i sprezentowała parę zwycięstw przeciwnikom. Jednakże w tym turnieju najważniejsza była zabawa dobra, gra w piłkę nożną i uczczenie pamięci trenera i wychowawcy. I myślę, że dzisiaj ta rola też powinna być podkreślana, szczególnie dla młodzieży, że to, co osiągają w piłce nożnej, to też komuś zawdzięczają. Myślę, że to będzie akurat dobre podsumowanie dla tej, dla, dla tej imprezy.